Siemanko, słuchajcie, mogliście przegapić ten materiał, więc dla tych, którzy przegapili, polecam, ponieważ możecie się dowiedzieć paru ważnych rzeczy. Między innymi jak byliście okłamywani przez tak zwane wolne, niezależne media, przez tak zwanych ekspertów, przez tak zwanych lekarzy, przez tak zwanych dziennikarzy, przez tak zwanych polityków i innych sprzedawczyków. Nagranie to jest zapisem z wręczenia nagród. Na polskie tłumaczenie to jest Nagroda za wybitne przywództwo w biznesie 2021. Nagrodę wręcza nie kto inny jak sama Urszulka von der Leyen, szerzej znana jako Urszulka von der Pfizer, ta sama, która podpisywała kontrakty przez SMS-y i kupiła dla nas po 10 dawek na łebka uszczęśliwienia, którego już teraz <laughs> mało kto chce przyjmować i większość idzie w kanał, za nasze pieniądze zresztą, ale to osobny temat. Nagranie to pochodzi z wręczenia właśnie nagród, gdzie Urszulka von der Pfizer wręcza nagrodę dla doktora, a w zasadzie weterynarza Alberta Bourli, czyli CEO, prezesa Pfizerka. I zwróćcie uwagę, co ona w ogóle mówi. Czy ona jest jakąś szurią, czy jakąś płaskoziemską istotą, czy ona w ogóle wierzy w naukę? Co ona w ogóle wygaduje? Przecież mówiono nam, że to jest bezpieczny, zbadany produkt, który przeszedł wszystkie testy i w ogóle to jest szczepionka, nie żaden eksperyment medyczny. A ci, którzy mówią, że to eksperyment medyczny, to są szury, płaskoziemcy, trzeba ich zamykać do więzień w ogóle za dezinformację i tak dalej, i tak dalej. I posłuchajcie, co ona mówi. Szanowni Państwo, szanowni goście.
Ladies and gentlemen, distinguished guests, I first spoke to Albert Bourla 10 months ago.
Po raz pierwszy rozmawiałam z Albertem Bourlą 10 miesięcy temu.
When the pandemic hit the world, Albert decided to take a gamble.
Kiedy pandemia ogarnęła świat, Albert zdecydował się zaryzykować. Razem z profesorem i doktorem
Together with Professor Uğur Şahin and Dr. Özlem Türeci, he decided to invest billions on a promising yet untested technology.
postanowił zainwestować miliardy w obiecującą, ale nieprzetestowaną technologię. Tak oto rozpoczęła się historia sukcesu firmy BioNTech.
And this is how the success story of the BioNTech Pfizer vaccine started. A vaccine based on mRNA technology had never been approved before, nor had it been produced on mass scale.
Szczepionka oparta na mRNA technologii nigdy wcześniej nie została zatwierdzona ani produkowana na masową skalę. Ale ty, Albercie, zaufałeś swojej pracy i zaufaliśmy sobie.
But you, Albert, trusted your work and we trusted each other.
And after you developed your vaccine against COVID, you launched mass production immediately without waiting for its approval.
A po opracowaniu szczepionki przeciwko COVID natychmiast uruchomiłeś masową produkcję, nie czekając na jej zatwierdzenie. I tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie sobie całość koniecznie. Oni nawet nie ukrywają, że to była jedna wielka ściema z tymi wszystkimi bezpieczne i skuteczne, tak to leciało. Później okazało się, że ani to bezpieczne, ani skuteczne, że umowy chcieli ukryć na kilkadziesiąt lat, na 70 chyba 5. Później udało się na szczęście dzięki wyrokowi w Stanach Zjednoczonych udało się odtajnić te umowy. <laughs> Parlamentarzyści z Europarlamentu pokazywali, jak te umowy wyglądały dla nich pokazane, <laughs> czyli wyczernione całe strony, żeby nie było wiadomo, o co chodzi. Wał, jakiego świat nie widział, a te kurwiszony chodzą do dzisiaj wolne po świecie, pod ochroną służb specjalnych, przyjmowani przez najwyższych urzędników państwowych, jak, nie wiem, jak kasta panów właśnie, i śmieją się z nas. Cała masa ludzi, niezliczonej ilości poszły w piach, niezliczonej ilości chorują. Mafia, która wyprodukowała ten preparat terapii genowej, w tej chwili leczy tych wszystkich ludzi, których skrzywdziła, którzy przeżyli i którzy teraz mają różne choroby, porozwijały się u nich. Urszulka jeszcze tam z ciekawych rzeczy wspomina o tym, że 3 na 4 Europejczyków dzięki fantastycznej postawie Alberta jest w tej chwili już w pełni zapreparatowanych. Z perspektywy czasu widać dokładnie, co to znaczy pełna preparatacja. Czyli wtedy to była pełna preparatacja 2, mówili, że weź 2 i wracaj do normalności, wszystko wróci do normy, a w tej chwili ludzie, którzy wzięli 2, okazuje się, że już nie są w pełni zapreparatowani, bo już trzeba przyjąć szóstą, żeby być w pełni zapreparatowanym, a jeżeli masz tylko 2 preparatacje na swoim koncie, to jesteś szurem i płaskoziemcą, antyszczepem, który nie wierzy w naukę, bo się nie chce dalej dźgać tym produktem, za który nikt nie bierze odpowiedzialności. Także cały czas ten film będzie pięknie się starzał. Warto też zwrócić uwagę z tyłu w pewnym momencie, jak przychodzi Burla, żeby odebrać nagrodę od Urszulki, z tyłu kręci się niewolnik, który musiał założyć maskę, na 100% musiał przyjąć odpowiednią ilość dawek przypominających, żeby w ogóle zachować pracę, a tutaj kasta panów bez dystansu, bez maseczek, wszyscy pod szprycę i wszyscy na maski, a kasta państwa będzie sobie uśmiechać się i się przytulać. Ja bym chciał tylko jeszcze wam przypomnieć na koniec, że ci sami ludzie, ta sama mafia, ci sami zbrodniarze w tej chwili pchają różne inne agendy, w tym klimatyczne, czyli będą nas pozbawiać samochodów, żeby ratować planetę. Będziemy musieli zmienić dietę, zrezygnować z mięsa na rzecz robaków. Będziemy musieli przecież też zrezygnować z gotówki, bo gotówka też przecież to metal, to papier, więc też się przyczyniamy do tego, że niszczymy planetę swoją używaniem gotówki. Co oni jeszcze dla nas kombinują? Piszcie w komentarzach, bo jest tyle tego, <laughs> że ja tracę już rachubę, co oni dla nas przygotowują. Ale ten 24 rok wiadomo, że będzie jeszcze gorszy od tego, co było. Przygotujcie się na kolejną pandemię, bo oni już zapowiadają kolejne pandemie. Przygotujcie się na kryzysy żywieniowe, kryzysy energetyczne, kryzysy finansowe, na różne inne kryzysy, którymi będą nas tak cisnąć, że po prostu do 2030, gdzie oni chcą domknąć te pierwsze główne agendy, będziemy po prostu już mieli serdecznie wszystkiego dość, będziemy chcieli już tylko wrócić do naszej starej normalności sprzed 2020 roku, ale oni wtedy powiedzą: nie, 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 to tak nie będzie, proszę Państwa. Jedziemy dalej z uciskiem i z faszyzmem nowoczesnym. Także to są współcześni faszyści. Zresztą Urszulka się w tym jakby materiale, w tym rozdaniu nagród odnosi do działań faszystów, a ja na koniec pokażę Wam, jak wyglądały działania faszystów współczesnych właśnie podczas korony w Niemczech, jak dbali o to, żeby babcia i dziadzio byli bezpieczni. Wszystko oczywiście dla naszego bezpieczeństwa, także bądźcie przygotowani na dogrywki i zastanówcie się, co będziecie robić, jak się znowu zachowacie, czy znowu będziecie spolegliwi, jak zachowają się służby specjalne, w tym milicja, jak zachowają się urzędnicy z SS, Sanepidu, czy znowu będziecie chodzić po biznesmenach i po przedsiębiorcach, zamykać im biznesy, doprowadzać ich do bankructw, czy znowu będziecie nękać ludzi, nakładać na nich bezprawne mandaty, będziecie ich wysyłać do sądu, będziecie próbowali ich, <laughs> nie próbowali często, tylko będziecie ich pałować, będziecie ich gazować za to, że będą walczyć o swoją wolność, która w imię naszego bezpieczeństwa będzie nam znowu odbierana.